Witam, witam w dzisiejszym openingu. No to takich boosterków. Tu, du, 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 du. Taka kolejność. Ściągnę tylko album w razie jakiejś dobrej karty, a to powinno się stać, moi drodzy. Czas najwyższy uzupełnić najlepsze trafy. Zaczynamy od Mew i Mewtwo. Obym go trafił w tym boosterze, no. Moi drodzy, robimy tak. Ży. Ży. Że nie pokazujemy z tyłu. Co ja tutaj spoileruję? Moi drodzy. Ty, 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 oby tu coś było fajnego. Jak na razie Lipton, Snorunt, powtórka, ty nam, powtór... O, stary. Meditite, który się rozciąga o świcie w lasku. No i bat. Uhuhu. Ktoś to zna. Bardzo dobrze i... No nie, powtórka, moi drodzy. Tak nie może być. Powtórka. No. No, bo się wkurzę. I ostatni booster. Ło, ale się błyszczy, tak, ta karta, co w nim jest. Beznadziejne otwarcie. Cztery karcioszki. I tu ma być full arcik. Noctowl. Nie miałem jeszcze. Też nie miałem. Też nie mam. Yy, chyba nie mam. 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 Mam?
Oby nie. I? Oh my goodness! O kurde! <laughs> Wiedziałem, że tu coś będzie. Nie chciałem wybierać, czy tą, tą biorę, czy tą. Wziąłem po prostu dwie paczki. O mój Boże, moja pierwsza złota karcioszka. O! O mój Boże. Nie wierzę. O, bialutki kodzik. No, nie wiem, ile jest warta, ale oby była dużo warta. Myślę tak, no żeby stówę chociaż była, co? No tu zaraz się okaże, że pięćdziesiąt, no. Albo się okaże, że pół tysiąca, <laughs> nie no. Dobra, także elo elo, du, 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 du. Kozak, nie no. Ludzie, ludzie! O mój Boże. Powtóreczka, ale za to się opłaciło. I trz. No. No, no, no. Oby takich openingów więcej! Elo, elo! Siema, siema.